Hejka wszystkim, dzisiaj jest Q and A. Pierwsze pytanie mi zadane to: czemu masz zdjęcie z neta na profilowym, mówiąc, że to ty? Mówię, że to ja, ale mówię, że to ja dla beki. Nie mówię tego dlatego, że y, to naprawdę ja i żeby było, że ja taka ładna, jestem taka piękna, idealna. Tego to ja y, nie powiedziałam. Y, jeszcze piszę w moim profilowym, że y, to dla beki. Czy gram w M S P? Nie, nie gram w Movie Star Planet. Mam konto na dwójce, ale jednak nie gram, bo mi się zacina. Pytanie, które powtarza się bardzo wiele razy, czyli ile mam lat. Piszę to w moim profilu na Momio, ale powiem Wam szesnaście, no w tym roku szesnaście, na razie mam piętnaście, ale w tym roku kończę szesnaście w listopadzie. A teraz tylko szybko Wam powiem, że jeśli Wy także chcecie mi zadać jakieś pytanko, to zadawajcie mi pytanka na moim koncie na Momio głównym akrobatka. Wystarczy napisać w, w jakimkolwiek poście, napisać w komentarzu, na przykład e, jakieś pytanko. Kolejne pytanie brzmi tak, e, czy ocenię Twój profil na Momio? Ocenię, ale jutro, bo dziś nie mogę. Oceniam to na telefonie, a teraz cały czas e, jestem, nagrywam i wszystko robię na laptopie. Chciałabym tylko powiedzieć, że niektórzy zadawają mi pytania w komentarzach, a niektórzy e, w, po prostu na prywatnym. Kolejne pytanie jest, czy mam rodzeństwo? Tak, mam rodzeństwo, mam jednego brata. Kolejne pytanie to jest takie, dlaczego y, usunąłem swoje filmy, jak grałam w Minecrafta, dlatego że y, nikt ich nie oglądał i były słabej jakości i ich nie montowałam. Kolejne pytanko y, to dlaczego tak mało nagrywam na swoim koncie na Momio kaczuszkę i te pięć wykrzykników, a powiem wam dlaczego, y, bo po prostu te konto jest y, po prostu małe, ma levele i po prostu nie chce się ludziom tego oglądać, ale jak będzie, jak będzie większy level, to wtedy będę nagrywała częściej. Kolejne pytanie. Wolę, czy wolę Gen Z czy Team X? Sama nie wiem, nie zastanawiałam się nad tym, ale jakbym miała powiedzieć, czy Team X czy Gen Z, to częściej oglądam, to myślę, że Team X bym wybrała. Kolejne pytanie to, czy mam jakieś konta na Momio oprócz tego i tamtego kaczuszka i pięć wykrzykników? Nie, nie mam więcej kont. Kolejne pytanie, czy będę nagrywała Minecrafta kiedyś, czy będę nagrywała jakieś vlogi? Tak, zamierzam nagrać vloga. Back to school, jak kupuję rzeczy do szkoły. Czy pozdrawiam? Tak, pozdrawiam X Wolfix. Ja już się z wami żegnam, mam nadzieję, że spodobał wam się film. Ja już się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Bye!